Nie, no jakby tak czasami też jakby aż mi szkoda, wiesz? Dobrze, to ty się, Daria, pokaż, tak, szkoda słów.
No tak, szkoda słów. Naprawdę czasem szkoda słów, bo i tak nie docierają, i tak nie docierają. Eee, tak, więc push-upik piękny z różowym złotem jako tutaj dodatki. Przepiękny dla sroczek. Y, tutaj jest, ja nie wiem jak to nazwać, taki kamyczek w złocie, bo nie umiem tego inaczej nazwać.
Tak. Jezu, piękny jest ten, ten, ta blaszka.
I majtaski, które są super wygodne, super wygodne, mega są. I ja jestem zakochana w tym kolorze, więc jeżeli braletka, tak?
Tak, jest.
Jak braletka będzie ładna, to ja się też zdecyduję, bo patrzę,
Jest piękna braletka. No nie jest, ja ci od razu mogę powiedzieć, że ona jest przepiękna.
patrzę i zwłaszcza te majtasy, no to jest super.
Ja wiem, Daria, to nie jest twój kolor.
Nie jest mój kolor, piękny jest, lubię go, ale będę jeszcze jaśniejsza, więc może będzie lepiej.
To, to będzie gorzej.
Przy jasnym blondzie? No coś ty.
Myślę, że tak. Myślę, że
Zobaczymy, co mi